Się bawi i wygrywa M K S! Tak się bawi i wygrywa M K S! Tak się bawi i wygrywa M K S!
Cześć, przyjechaliśmy dzisiaj do Zabrza wręczyć główną nagrodę w konkursie Drugie Życie Boiska dla M K S Zaborze. Tak, chłopaki, chcieliśmy Wam serdecznie pogratulować za super filmik, za super zaangażowanie. Zrobiliście jeden z najlepszych filmików, jakie oglądaliśmy.
Tego nie widać.
Byliśmy wzruszeni Waszym zgłoszeniem i cieszymy się, że udało Wam się zaangażować całą społeczność, bo trzy tysiące osiemset lajków to jest bardzo dużo i ciężko było Was dogonić. Także serdeczne gratulacje i wyremontujemy w wakacje Wasze boisko.
A ile za...
Brawo!
I wygrywa M K S! Tak się bawi i wygrywa M K S! Tak się bawi i wygrywa M K S! Dziękujemy! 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 Dziękujemy!